Pytanie mamy to samo w zasadzie.
Ale no, jeżeli nie ma pytań, to w takim razie bardzo dziękujemy Państwu.
<laughs> To zakończymy, ale nie, nie, nie. Mamy, panie prezydencie, pan wspomniał, że posesyjna, ale mimo wszystko, ponieważ wczoraj spotkali się <coughs> państwo z nauczycielami i ponieważ jest przy pana boku naczelnik Wydziału Edukacji, proszę powiedzieć, ile miasto zaoszczędzi pieniędzy na tych planach reformy oświaty? Czy to jest wyliczone? Łączenie, likwidacja, tworzenie zespołów szkolno-przedszkolnych. Ile z tego będzie jakby w budżecie przy stu dwudziestomilionowym wydatku na oświatę corocznym w budżecie?
Po pierwsze chciałem powiedzieć, że tak jak wspomniałem na początku, konferencja jest posesyjna i powinna dotyczyć tematów, które były na sesji, bo tak się zazwyczaj umawiamy. To po pierwsze. Po drugie, oczywiście obecność pana naczelnika nie jest przypadkowa, bo ja wiedziałem, że niesubordynacja przynajmniej pana redaktora będzie na tyle duża, że, że, te, że nie tylko posesyjne tematy będą poruszane. Odpowiem w ten sposób. Oczywiście, że to jest policzone, ale to nie jest, to nie jest najważniejsze. Najważniejszym czynnikiem, dla którego my musimy myśleć o przyszłości raciborskiej oświaty, jest demografia. I to, żeby proces, który jest związany z coraz mniejszą liczbą uczniów, nie skończył się katastrofą dla szkół. Dlatego trzeba to robić w sposób systemowy, taki właśnie, żeby ochronić miejsca pracy w oświacie, a nie żeby to poszło zupełnie na żywioł. Więc uspokajam, to jest policzone. Wszystkie nasze propozycje, tak jak wspomniałem, są propozycjami, które w tej chwili weszły w fazę konsultacji i będziemy się nad każdą z tych propozycji jeszcze zastanawiać. Także tutaj nie ma niczego, co byłoby przesądzone. Odsyłam do mojego oświadczenia, które zostało Państwu przed konferencją przekazane.
Mhm. Chociaż pan naczelnik tam użył jednej kwoty wczoraj, pani Nowacka, ale pani Raciborska Nowacka, a nie ministra Nowacka wspomniała, że znaczy o koszty przystosowania tych placówek pod przedszkola przyszłe szkół, no wy, wychodzi tego tak siedemset pięćdziesiąt tysięcy chyba co najmniej.
Panie redaktorze, te zespoły szkolno-przedszkolne, one są, one były już tworzone wcześniej i myślę, że to jest takie wyjście i, i wręcz takie koło ratunkowe w stosunku do wielu placówek po to, żeby one mogły się w następnych latach utrzymać. Koszty, które są związane z adaptacją, oczywiście trzeba ponieść, to są koszty jednorazowe, natomiast ewentualne oszczędności to jest no, kwestia już każdego roku.
My pamiętajmy, i to w tym oświadczeniu też przywołałem, że na początku lat dziewięćdziesiątych tylko w jednej szkole numer piętnaście było niemal tyle samo uczniów, co dzisiaj w dziesięciu naszych placówkach. W związku z czym to widać, jak dramatycznie na przestrzeni lat ta liczba uczniów, liczba dzieci się zmniejszała i my to dzisiaj widzimy też w przedszkolach, w tych rocznikach, które nadchodzą. No i też widzimy po demografii dzieci, które się już urodziły i wiadomo, że one trafią najpierw do przedszkoli, a potem do szkół podstawowych. I ta liczba uczniów ciągle jest z roku na rok mniejsza.
Tam padały ze strony nauczycieli takie uwagi, że Państwo podchodzicie do tego tematu jakby tak defensywnie, że staracie się zrobić coś, żeby ratować sytuację, powiedzmy tak jakby już płynąć łódką i wylewać wodę, aniżeli sprawić, żeby Racibórz był liczebniejszy, żeby było tutaj więcej mieszkańców, młodych mieszkańców, którzy by rodzili dzieci i tak dalej.
Bardzo trudno jest dzisiaj powiedzieć, że ta liczba urodzeń, które były rok temu, dwa, trzy lata temu, że ona się jeszcze zmieni, bo to raczej jest trudne do wykonania. W związku z czym oczywiście, że my robimy wszystko, żeby Racibórz przestał się, no nie, nie chcę używać jakichś tutaj drastycznych słów, ale krótko mówiąc, nam należy, zależy na tym, żeby Racibórz się rozwijał i robimy wszystko, żeby w tym kierunku iść, ale to nie jest proces, który można zapoczątkować w jeden dzień i na, za tydzień, dwa, trzy, czy za miesiąc, za pół roku już będą widoczne efekty. To jest proces długofalowy. Uzdrowienie finansów to jest też jedna z tych metod, która pozwala miastu dobrze funkcjonować. Przypomnę, że nasze starania o drogę do autostrady też cały czas czynimy. Mamy tutaj jakieś drobne sukcesy, chociaż jeszcze nie ten, który, na którym nam najbardziej zależy. W związku z czym te działania są podejmowane. One może nie są tak spektakularne i widoczne, bo nie, nie wszystkie mogą być, ale zapewniam, że w tym kierunku zmierzamy i też nam zależy na tym, żeby Racibórz zaczął się rozwijać i żeby liczba mieszkańców rosła i żeby za tym, co za tym idzie, rosła też liczba dzieci.
Mhm. Te zmiany wszystkie one są przygotowane na pierwszego września dwa tysiące dwudziestego siódmego roku, tak? Czy dwa tysiące dwudziestego szóstego już by było coś do jakby wprowadzenia?
Na dwa tysiące dwudziesty szósty.
Sześć już, aha, czyli w nabor.
A to Znaczy jeżeli, panie redaktorze, o ile te wszystkie propozycje, które myśmy przedłożyli, które przygotował Wydział Edukacji, po skonsultowaniu zostaną zaakceptowane przez i związki zawodowe, i środowisko, i, no i przede wszystkim Radę Miasta.
Mhm. Na to jest czas do sesji lutowej.
Tak, to jest czas do sesji lutowej.
A to jest tak, że wy macie kilka wariantów, czy raczej to jest jakiś jeden wariant, nad którym będziecie pracować?
No to jest, to jest propozycja, która jest propozycją jakby zamkniętą w tym sensie, że nie wykraczamy poza tę propozycję, natomiast szczegóły tej propozycji możemy jakby dyskutować. Ja zresztą powiedziałem, że na spotkaniu z dyrektorami szkół, że sam się chętnie spotkam, czy z jednym, czy drugim gronem pedagogicznym, czy z rodzicami, żeby te kwestie przedyskutować.
Te konsultacje społeczne będą obejmowały również mieszkańców, czy tylko te najbardziej za, zaangażowane, zainteresowane osoby?
No, myślę, że przede wszystkim powinno obejmować nauczycieli, związki zawodowe i, i, i rodziców zainteresowanych. Jeżeli takie zainteresowanie będzie, to na pewno z naszej strony jest też pełna wola do tego, żeby się spotykać i na ten temat rozmawiać.
Czy mógłby pan naczelnik w jakichś takich, jak, zrobić taką, taką syntezę tego, co żeście przygotowali dla, dla, pod tą dyskusję?
Ja też ja jeszcze raz przypomnę, że jednak spotkaliśmy się w tematach posesyjnych i bym odsyłał bardziej do mojego oświadczenia, które zostało dzisiaj Państwu udostępnione. Ale oczywiście pan naczelnik jeszcze na to pytanie też może odpowiedzieć.
Dziękuję bardzo. <clears throat> Wie pan, w radiu to oświadczenie czytane, a słowa naczelnika to jest różnica, nie? To
Tak, to jeśli chodzi o propozycję, którą przedstawiliśmy do konsultacji wczoraj radnym i która też została omówiona wcześniej z dyrektorami naszych szkół miejskich, zawiera ona utworzenie trzech zespołów szkolno-przedszkolnych. W ramach tych zespołów włączone zostaną przedszkola, które mamy w mieście, a które dzisiaj funkcjonują jako jednostki samodzielne. Mówimy o zespole utworzonym na bazie szkoły podstawowej numer jeden i przedszkola dwadzieścia cztery. Drugi mówimy zespół szkolno-przedszkolny utworzony na bazie szkoły piętnaście, przedszkola piętnaście i trzeci zespół to jest szkoła numer osiemnaście i przedszkola dwadzieścia trzy i dwadzieścia sześć. Jeśli chodzi o kolejny ruch, to jest połączenie dwóch przedszkoli i włączenie do przedszkola trzynaście, przedszkola numer dwanaście oraz rozdysponowanie dzieci z przedszkola numer dwadzieścia, dzieci do przedszkola czternaście lub też trzynaście.
Dziękuję. Ja rozumiem, że y, zamysł jest taki, żeby rodzice to jak najmniej odczuli, żeby to była bardziej zmiana administracyjna i, i jakaś tam budżetowa, a, a nie dotyk-, dotykała samych rodziców i dzieci.
Dokładnie tak, gdybyśmy patrzyli stricte na możliwości, to tutaj one są zdecydowanie większe. Prezydent stoi na stanowisku i, i wszystko zostało zrobione w tą stronę, aby utrzymać jak najwyższy poziom, a wręcz poprawić komfort dydaktyki, komfort nauczania, komfort obiektów, w którym dzieci będą przebywały. Wszystkie te elementy zostały wzięte pod uwagę.
I one nie mają spowodować jakiejkolwiek utraty, wręcz przeciwnie, mają spowodować, że w przyszłości będziemy w stanie inwestować więcej w rozwój młodych uczniów w naszych szkołach.
No i też ważne jest ze względów takich czysto psychologicznych, że te, że te mm, zmiany robimy w taki sposób, żeby całe oddziały przechodziły również z tymi nauczycielami, którzy dzisiaj zajmują się uczniami. No tak, żeby jak, przede wszystkim dzieci jak najmniej odczuły tutaj jakąkolwiek zmianę.
Panie prezydencie,
Poza zmianą miejsca oczywiście.
ja mam jeszcze pytanie, co z budynkami, które pozostaną po tych placówkach? No one staną się pustostanami. Czy macie jakiś pomysł na zrobienie?
Nie, nie, no, panie, panie redaktor, no nie można, nie można, nie można mówić w ten sposób, że one staną się pustostanami, one zostaną zagospodarowane w sposób optymalny z punktu widzenia miasta, więc każda ta nieruchomość będzie dobrze spożytkowana.
A jest jakiś pomysł już na to?
Są różne na razie pomysły, jeszcze nie ma decyzji co do szczegółów tej, tej zmiany oświatowej, więc jakby też trudno dzisiaj wyrokować i mówić, ale zapewniam, że nie będzie to taka sytuacja, żeby te budynki stały i niszczały.
A czyli może być taka sytuacja modułowa, jakby, że część z tych zamiarów Państwo wdrożycie, a część jeszcze odsuniecie.
Jesteśmy na etapie konsultacji.
Mhm. Jak można, to już teraz do sesji, Panie Prezydencie, zgodnie jakby tak z oczekiwaniem. Podczas tam zmian budżetowych były kwestie dodatkowych pieniędzy na O S I R na lodowisko. Tam było chyba dwieście tysięcy na jakieś wyposażenie przeznaczone. Czy Państwo już wiedzą, ile więcej będzie trzeba na O S I R wyłożyć w związku z tym, że pojawi się lodowisko? Czy to będzie taki jakiś obciążnik dla budżetu, czy też wpływy z biletów?
No, panie redaktorze, tutaj jakby kwestia jest taka, że do końca też nie znamy tych wszystkich kosztów, które będą się, wiążą się w ogóle z, z funkcjonowaniem lodowiska. Pamiętajmy, że po sezonie zimowym ten obiekt już nie będzie lodowiskiem, tylko zupełnie innym obiektem i sposób jego zagospodarowania i jakby też jego popularność wśród mieszkańców nie jest dzisiaj znana, więc trudno jest tak precyzyjnie oszacować te koszty. Spodziewamy się, że, że, że budżet będzie musiał do tego utrzymania dokładać, ale skala jeszcze dla, na ten moment, no ze względu na to, że obiekt dopiero rusza, nie jest jeszcze nam w pełni znana, więc nie chciałbym tu podawać jakichś konkretnych kwot.
Jak Aqua, jak, przepraszam, jak Aquapark H dwa Ostróg, to jest trudne słowo mimo wszystko, otwierano, pan Lęk przepłynął całą długość basenu. Czy pan planuje jutro założyć łyżwy?
Znaczy ciężko będzie pływać na lodowisku.
Nie no, pływać na lodowisku, nie, nie, ale ponieważ jest to obiekt, który właśnie umożliwia, pan lubi sporty zimowe, więc pytanie, czy pan też skorzysta jakby z tej okazji i pierwszy ślizg.
No, uznajmy, że niech to będzie swego rodzaju niespodzianka.
Okej.
Jak można, to się wiąże z sesją, bo Mirosław Lenk jest przewodniczącym Rady Miasta i prowadził tą sesję. On wskazał na tym spotkaniu wczoraj, co prawda, że też jakby oczekuje od samorządu pewnych takich działań oszczędnościowych związanych z etatami, co tu dużo mówić, że nie, te budżety przyszłoroczne placówek mogą być mocno okrojone i być może będzie trzeba podejmować decyzje o redukcjach etatów. Czy, czy taki jest zamysł w ogóle, jeżeli chodzi o ten rok dwa tysiące dwudziesty szósty i dwudziesty siódmy, czyli takie chude lata jakby, aby no, no, zrównoważyć bilanse wszystkich placówek?
Wszystko wskazuje na to, że to, co planowaliśmy, jeśli chodzi o zrównoważenie naszych finansów miejskich, rozłożone na dwa trzy lata, uda nam się osiągnąć już w przyszłym roku. W związku z czym owszem, są podejmowane działania oszczędnościowe i takie działania już były podjęte w tym roku, będą również w przyszłym. Prawdopodobnie osiągniemy równowagę finansową w przyszłym roku, w związku z czym rok dwudziesty siódmy, dwudziesty ósmy już z tej, z tej perspektywy patrząc jawi się jako rok, w którym będziemy mogli no, w sposób już taki mniej restrykcyjny gospodarować finansami.
Ale mowa jest o jakimś cięciu kosztów osobowych?
Jest mowa o oszczędnościach.
Mhm.
Natomiast to od kierowników, dyrektorów placówek zależy, jaki to przybierze ostateczny kształt.
A jak wyglądają te negocjacje w temacie tej pożyczki z banku? Czy to się już zakończyło? Czy...
Jesteśmy w trakcie, no nie ma tutaj pana skarbnika, on by pewnie podał państwu więcej szczegółów, ale jesteśmy w trakcie, mamy co najmniej dwa banki, które są zainteresowane, jeśli nie trzy. No i to jakby się rozstrzygnie w najbliższych tygodniach.
Czyli B G K to niekoniecznie musi być ten kierunek, tak? To...
Wybierzemy tę ofertę, która będzie najkorzystniejsza dla miasta.
Mhm. Jest jakiś przetarg? To są takie negocjacje, że, że nie wiem, ci bankierzy tutaj przychodzą i negocjują z państwem. Ja nie wiem, jak to wygląda, nigdy nie pożyczałem takich pieniędzy.
To jest pewien proces, który odbywa się on jakby w drodze pisemnej, więc to, to na razie nie jesteśmy na etapie takich bezpośrednich negocjacji.
Bo słowo para, a papier wiara, tak? To dlatego.
Każdy z banków ma też swoje oczekiwania i swoje wymagania, potrzebuje szereg dokumentów i to jest jakby ten etap, kiedy my te dokumenty dostarczamy.
A w związku z tym, że są te pieniądze rządowe takie bardziej jakby oczekiwane, wyższe, to czy będzie trzeba korzystać z całości tego kredytu, czy to będzie tak, że państwo będziecie pobierali tyle, ile trzeba?
No, panie redaktorze, bardzo dużo zależy od tego, jak zakończymy i zbilansujemy rok dwudziesty piąty. Tutaj też wdrożyliśmy pewne mechanizmy oszczędnościowe, więc myślę, że taką pełną jasność będziemy mieli po zakończeniu roku dwudziestego piątego.
Mhm.
Na sesji pan wnioskował do radnych, żeby zagwarantować pieniądze na, częściowe pieniądze przynajmniej na rynek w Raciborzu, jeżeli chodzi o posadzenie tam tych osiemnastu drzew. Mamy już pierwszy tydzień listopada minął. Czy to jest jeszcze szansa, że to w tym roku się zadzieje z tymi drzewami, czy to już no, polane?
No, według, według tych, którzy się na tym znają, bo, bo oni tutaj jakby mają głos decydujący, taki termin, do którego można to robić, to jest początek grudnia.
Mhm. Czyli to wtedy dla choinki będzie jeszcze miejsce, jak osiemnaście drzew się tam pojawi?
Panie redaktorze, no myślę, że pan doskonale zna raciborski rynek i wie pan, że jest na tyle duży i pojemny, że bez większego problemu miejsce dla choinki się znajdzie.
Czy to jest ta sama choinka, która była w zeszłym roku, czy tutaj inny pomysł jakiś?
Zostawmy to też w sferze, nie, w sferze pewnego rodzaju niespodzianki.
Już dwie niespodzianki. Mm.
Nie chcę mówić, że to jest taki prezent pod choinkę, ale sama choinka też może być takim swego rodzaju prezentem.
No, rok, rok temu cieszyła oko, a też sprawiła, że Racibórz był słynny.
No jak pamiętamy, nie wszystkich, bo chyba, chyba znalazł się ktoś, kto, komu się ta choinka może nie podobała.
No, to był przypadek. Nie, podobno był jakiś odprysk, to nie, nie było celowe.
No, śledztwo nie wykazało celowego działania.
No właśnie. Pan prezydent wystąpi na Gwiazdce S E S, bo się zbliża edycja dwa tysiące dwadzieścia pięć i tam taka kosmiczna jest A.
Taki miałem zamiar, ale ilość obowiązków, które są związane z różnymi trudnymi sytuacjami, budżetem i tak dalej, spowodowała, że niestety jeszcze tym razem, tym razem nie, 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 nie dojdzie do tego, do tego występu. Zresztą myślę, że może i z korzyścią dla całego przedsięwzięcia.
Nie wiadomo, ale reprezentacja urzędu jest szykowana, tak?
Tak.
I tego, tej części zarządczej też.
Z tego, co jest mi wiadome, tak.
Mhm. Za tydzień, panie prezydencie, pan składa projekt budżetu do Regionalnej Izby Obrachunkowej. Na pewno te prace są już zaawansowane w stopniu takim, że mógłby pan powiedzieć przynajmniej, jak ten budżet ma wyglądać. Wszyscy wiemy, że ma być oszczędnościowy, ale czy można o nim powiedzieć coś jeszcze?
No tak, no pamiętajmy, że my jesteśmy w takiej paradoksalnej sytuacji, bo my z jednej strony mówimy o tym, że budżet jest oszczędnościowy, dlatego że musimy zbilansować nasze wydatki bieżące z naszymi dochodami, co, co do, jakby do tej pory mieliśmy tutaj deficyt. W roku dwudziestym szóstym chcemy, żeby te dochody bieżące były wyższe od wydatków. I to jest jakby ten element, który powoduje, że musimy oszczędzać. Natomiast Też pamiętajmy, że my oszczędzamy dlatego, że mamy bardzo dużą ilość inwestycji. My dzisiaj jesteśmy na konferencji, jutro pewnie się spotkamy na otwarciu lodowiska, gdzie wydajemy z miejskich pieniędzy sporo milionów. A to jest tylko jedna z inwestycji, bo jeszcze przypomnę, no, największa inwestycja, czyli buduje się druga część akwaparku, gdzie też nasze zaangażowanie jako miasta jest spore. Więc paradoksalnie to jest tak, że my oszczędzamy po to, żeby realizować duży program inwestycyjny, więc to trudno tutaj jakby tak jednoznacznie mówić, że my jesteśmy biedni. My po prostu jesteśmy przeinwestowani w jakimś sensie i no musimy te inwestycje, ponieważ one już zostały wprowadzone do budżetu i jakby nie było specjalnej możliwości, żeby z nich rezygnować, musimy je zrealizować. Pomijam oczywiście to, że niektóre z nich mogłyby pewnie poczekać, może niektóre z nich w ogóle nie były potrzebne, no staraliśmy się też z takich inwestycji rezygnować po to, żeby właśnie ten deficyt ograniczyć. Ale na dzisiaj, pomimo tego, że oszczędzamy i jest deficyt, te, te inwestycje, które, których już nie mogliśmy rezygnować, realizujemy, dlatego też ten nasz budżet jest taki napięty.
Mhm. Jak pan skończy te inwestycje, to one od razu się staną kosztami tak naprawdę, bo one będą wydatków bieżących.
Większość tych inwestycji jest, oczywiście ma taki charakter, że po ich zakończeniu one stają się również kosztem bieżącym, bo trzeba te inwestycje, czy akwapark, lodowisko, no trzeba to oczywiście utrzymać.
To pana praca,
I częściowo to oczywiście będzie utrzymywane z opłat za bilety, za korzystanie, no ale wiemy z doświadczenia, że najczęściej tego typu obiekty nie są w stanie zarobić na tyle dużo, żeby można mówić, że one się same utrzymują.
chyba żeby każdy Raciborzanin miał obowiązek korzystania z tych obiektów i wtedy na przykład
No, obowiązek to jedno, ale jeszcze druga rzecz, wysokość ceny biletów.
wnoszenia opłaty. Tak, tak.
I od tej, od tej ceny też dużo zależy, ale frekwencja na pewno też ma znaczenie.
Mhm. Pana praca przypomina
Przypomnijmy, że te opłaty, które my proponujemy, one są
yy, niskie.
raczej bliżej tych niższych w okolicy niż tych wyższych. No też zresztą chcemy zobaczyć, jak to będzie funkcjonowało.
Słyszałem,
Tak jak pan redaktor zauważył, od tej frekwencji też to ten wynik ekonomiczny tych obiektów będzie zależał.
słyszałem, że pan hamował taki entuzjazm, taki cenowy dyrekcji O S I R-u, która chciała zdecydowanie tam gdzieś podwyższyć, żeby mieć z czego nawet schodzić później.
Szczególnie, myślę, ważne jest to przy otwarciu nowego obiektu, żeby zachęcić wszystkich tych, którzy są potencjalnymi naszymi klientami i dlatego też w ogóle w dniu otwarcia pierwsza godzina w ogóle jest za darmo. Natomiast no, później te ceny są myślę, takie sensowne, po to, żeby jak najwięcej osób mogło przyjść, zobaczyć i być może zostać z tym naszym lodowiskiem na dłużej.
To może być złudne, że ta godzina, bo jak przyjdzie tysiąc osób na przykład na tą pierwszą godzinę, to będą musieli Państwo jakby przyrzeczenie dotrzymać i będzie trzeba jakby ich wszystkich obsłużyć.
Mówimy o tej pierwszej godzinie, kiedy ktoś wchodzi na lodowisko i jeździ.
Aha, rozumiem. No chociaż
Nie o godzinie czekania. Nie przewidujemy aż takiego, aż takiego szturmu.
szturmu.
No ale oczywiście no, no wszystko się może wydarzyć. To zobaczymy.
Mhm. Nie ma Pan wrażenia, że Pana praca przypomina taką mitologicznego Syzyfa, który toczy ten kamień pod górę, bo zaraz jak Pan tylko zrównoważy budżet, to przyjdą te nowe koszty i znowu będzie deficyt.
No tak, ale te koszty mimo wszystko to są mniejsze niż same koszty związane z wybudowaniem. Pomimo że ten udział miasta to nie jest sto procent, tak, tylko to jest jakiś udział rzędu, nie wiem, dwudziestu do trzydziestu procent, to, to, to jednak utrzymanie jest, wyraża się w niższych kwotach niż sama budowa.
Mhm.
Co oczywiście też trzeba pamiętać, że jeśli chodzi o budowę, to jest jednorazowy wydatek, a, a jeśli chodzi o utrzymanie, no to już jest jakby wydatek każdego roku.
Jeżeli chodzi o podatek od nieruchomości, o stawki, Pan wycofał się z tej pierwszej pierwotnej propozycji. Co to oznacza dla budżetu? Bo ja rozumiem, że jak Pan zakładał, że to ma być taka stawka, jaką Pan chciał mieć, no to ta równowaga budżetu była bardziej realna. A jak musiał Pan jednak zejść z pewnych propozycji, to, to czy to nie będzie...
To nie jest kwestia, że, że musiałem, tylko to jest kwestia y, tych y, konsultacji, które też odbyliśmy i tam, gdzie widzimy sensowność tego, żeby ewentualnie wyjść naprzeciw oczekiwaniom społecznym, no to staramy się to robić. To nie jest, to nie są kwoty, które dla budżetu były w sposób jakiś istotny, znaczące.
Mhm. Czy można wykorzystać jeszcze obecność pana naczelnika Rzekskiego, bo powiedział pan naczelnik, ale to jest takie niezwiązane z tym tematem wczorajszym do końca.
Bo mam jeszcze pięć minut, jeżeli...
To, to szybciutko, <clears throat> panie naczelniku, bo pan powiedział, że tylko dzięki projektom unijnym tak naprawdę osiągamy pewien standard aktualnie, który może być nieosiągalny bez tych pieniędzy. Czy w tych najbliższych, nie wiem, miesiącach, nawet latach państwo widzicie perspektywę pozyskania takich środków dodatkowych, czy to jednak już są ostatnie na przykład na takie cele jak te podwyższanie jakości? Państwo macie takie nazwy w tych projektach.
Dzisiaj w naszych placówkach oświatowych, wszystkich przedszkolach i szkołach prowadzimy łącznie trzy duże projekty unijne na kwotę blisko dziesięciu milionów złotych. Więc to są potężne środki, które wzbogacają nasze placówki oświatowe i w pomocy dydaktyczne, ale również w dodatkowe zajęcia dla dzieci i szkolenie kadry pedagogicznej. To jest ważny aspekt, który realizujemy.
W tym roku będziemy startować do jeszcze jednego projektu. Mamy nadzieję, że z pewną pozytywną oceną naszego wniosku w przyszłym roku uzyskamy tą ocenę i będziemy mogli realizować przez następne lata ten projekt. I rzeczywiście te projekty sprawiają, że możemy sobie pozwolić finansowo na to, żeby zakupić rzeczy, których nie bylibyśmy w stanie kupić ze środków własnych. Biofeedbacki, różnego rodzaju pomoce dydaktyczne, drukarki trzy D, rzeczy takie, które sprawiają, iż nasi uczniowie w szkołach, w przedszkolach mogą bardziej rozwijać swoje talenty, poznawać nowoczesne urządzenia i, i świat właśnie za pomocą tych różnych pomocy dydaktycznych, a nauczyciele dzięki szkoleniom świetnie sprawdzają się w prowadzeniu właśnie zajęć dydaktycznych pod kątem nowości i, i przekazują wiedzę w sposób bardziej nowoczesny, co sprawia, że te lekcje są dużo ciekawsze i, i odnoszę wrażenie, że nasi uczniowie coraz więcej korzystają z tych lekcji w sposób taki europejski.
Mhm.
No i efektywność nauczania też dzięki temu oczywiście wzrasta.
Bo pan, panie prezydencie liczy na to, że jakość nauczania, już niezależnie od tej reformy, w raciborskich szkołach się podniesie, bo średnia, jeżeli chodzi o zdawalność egzaminu w ósmej klasie, no nie mamy się czym specjalnie chwalić nawet tutaj w regionie.
No to jest opinia pana redaktora.
No, nie tylko moja, Mirosława Lenka też i pana Witeckiego.
Na pewno, na pewno zależy na tym, żeby ten poziom podnosić i żeby on był jak najwyższy. Jest tutaj jeszcze, myślę, też taka przestrzeń do tego, żeby, żeby te wyniki poprawiać.
Panie prezydencie, kończy się czas, a czy ja mógł pana jeszcze prosić o setkę taką y, osobno nagraną w temacie...
Jeżeli chodzi o setkę, to proszę sekretarza Raciborza.
Ach, to, to w takim razie jeszcze jedną setkę.
To poza urzędem. No.
W temacie lodowiska chciałbym tu zaprosić po prostu, to już tam, nie wiem, czy ktoś chce się, trochę inaczej będzie to rozmawiał.
Dobrze, to w takim razie rozumiem, że
A ostatnie pytanie, przepraszam, ostatnie, naprawdę tego, bo w kwestiach oszczędnościowych i takiego zaciskania pasa, pan przewodniczący Rady, pan Mirosław Lenek powiedział, że Urban Lab w, to jest nakład roczny milion złotych. To rzeczywiście jest aż takie obciążenie to miejsce w kategoriach takiego oszczędzania. Czy państwo myślą, że da się tam trochę przeoszczędzić?
no, staraliśmy się, staraliśmy się to zorganizować w taki sposób, żeby to było właśnie jak najbardziej, w takiej formie jak najbardziej oszczędnej, ale to nie zmienia faktu, że tam mamy sporo powierzchni, bo tam jest i stacja młodych i, i razem te wszystkie, wszystkie te obciążenia oczywiście kosztują.
Czy to jest prawda? Czyli to jest łączne.
No, zobaczymy, może, może, może zmienimy jakąś formę organizacyjną, może, może oddamy to jakiemuś innemu podmiotowi, być może jakiejś organizacji pozarządowej. No to jest przed nami, to był pierwszy rok i chcieliśmy też zobaczyć, jak to będzie funkcjonować.
Dobra.
Dziękuję za, za przybycie i
Mhm.
zapraszamy na... I odsyłam Państwa, jeżeli chodzi o oświatę, też do tego oświadczenia, które Państwu daliśmy.
Do oświadczenia. Już się, już się odesłaliśmy, weszliśmy w to.
Tak.